Witam was wszystkich bardzo serdecznie w tym omówieniu patcha z Dark and Darker. Patch numer 60, 70 któryś, 80 któryś, już nie mam pojęcia. Nawet teraz już nie będę sprawdzał, po prostu to jest tragedia, istna tragedia, co tu się dzieje, odpierdala i w ogóle. Jak widzicie na ekranie, pozwolę sobie wrzucić z Discorda. O ile niektóre rzeczy są ok, tak większość jest do dupy. Increase the maximum values when socketing gems, spoko, więcej craftingu, whatever, dla mnie to nie robi absolutnie różnicy. All attributes jest to dane jako opcja do craftowania, ok, powinien być specjalny gem do tego czy coś. All attributes jest po prostu broken i wszyscy będą craftować to na wszystkim. I najważniejsze, Game Pools. Mod Gear Limit Party, tak jak mamy tutaj opisane, zostało zupdate'owane, aby było Adventure Mode, do artefaktów maksymalnie trio. Nic się nie zmienia. Normale, jest tylko jeden normal. Do rare'ów, czyli znowu nie mamy squire levela. I tylko trio. What the fuck? No po prostu jakaś totalna porażka. Nie można normali grać solo ani duo. Musisz grać trio. Oczywiście możesz zagrać solo, ale będziesz przeciwko triosom latał. Odwalone, powalone. Zwłaszcza że w tym momencie rare rajdy to jest absolutna katastrofa ze względu na to, jak mocno wymaksowane są te buildy na rare'ach. High roller. Ten niski high roller został zlikwidowany. Artefakty, solo, duo i trio. Niedługo pewnie w ogóle solo, duo też pewnie zniknie. O po chuj. Jest to absolutna degradacja wszystkiego, czego moglibyśmy się spodziewać, ale do kwintesencji tego, żeby zobaczyć, jakie to jest podejście w ogóle od Ironmace, musimy się zagłębić o tutaj. The removal of the lower gear score pools also symbolizes a return to the more brutal and hardcore roots for the PvP-enabled dungeons, where not every fight is supposed to be fair. Nie obchodzi ich to, żeby walki były fair. Nie ma to znaczenia. Ma być więcej hardkorowy, więcej brutalny. Co kurwa? To po prostu dla mnie, jako że jestem osobą, która jednak bardzo jest w kierunku tego, że walki mają być fair, mają być zabawne, przyjemne do walki, to ma być pojedynek skilla, a nie jakiegoś dysbalansu, to dla mnie to jest niepojęte, jak można coś takiego zrobić. Jest to nie mieści mi się w głowie. Jest to po prostu absolutnie beznadziejny patch, który sprowadzi kolejny milion hejtu na Ironmace. Nie miałem ochoty już za bardzo ostatnio nagrywać. Widać to po ilości filmów.
Planowałem wypuścić materiał i dalej planuję wypuścić materiał na temat wiwerny. Jak robić wiwernę. Na szczęście zdążyłem nagrać jedno podejście, jak robię tą wiwernę Warlockiem i to w jakiejś tam formie zamierzam wrzucić wam, ale nie wiem, jak dalej będzie wyglądała kwestia jakichś nagrań, o ile gra się nie zmieni. Osobiście nie widzę opcji na to, żeby gra już się odbiła od tego. Chyba że ona walnie od samo dno i dopiero wtedy zobaczą, że to podejście jest absolutnie bezsensowne. Przechodząc dalej. Test mode for the Community Assisted Enforcement System has been enabled. Nie do końca wiem, co to ma na myśli, ale wydaje mi się, że to jest jakby, że mamy tą główną wersję gry i niektórzy będą mogli wejść w mod testowy, gdzie będą mogli sobie zmienić jakieś parametry, różne rzeczy, żeby testować działanie różnych mechanik. I to jest dobra zmiana, dobra opcja, ale jest bardzo mało opisana. Allows the community to assign outlaw status to suspicious players. Tutaj można zaznaczyć, że ktoś jest outlaw i później, jak oni sobie zrobią cały system do tego, żeby zrobią sobie cały system sprawdzania, to oni wtedy będą im dawać bany. Reporting system zupdate'owany, żeby więcej sytuacji oddawał. Whatever. Role of Cerberus performed the start of command has been removed. Whatever. Boss trigger system has been removed. Boss trigger system can now be sold to merchants at high price. Czyli znowu wracamy do tego, co było wcześniej, że bossy są po prostu na mapie, zamiast można było je summonować. Gdzie to summonowanie bossów było całkiem spoko, choć było mocno jeszcze niedopracowane. Także nie wiem, co mam powiedzieć wam więcej na tym temacie. Moim zdaniem coraz bliżej nam do tego, żeby gra po prostu została zamknięta. Liczę na to, że jako że niedługo będą już testy Midnight Walkers i będą testy innych gier z rodzaju Escape Looters, prawdopodobnie kanał zostanie przetransferowany do innych po prostu gier. W międzyczasie streamy będą się odbywały tak, jak się odbywały w tygodniu, w godzinach porannych, ale będziemy prawdopodobnie grali w różne gry. Oczywiście w Darka jeszcze też będę grał, ale Ten system, całe to oświadczenie jest tragiczne. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym i czy zamierzacie jeszcze w ogóle dawać szansę Dark and Darker. Moim zdaniem szanse na granie w to, za to, że ta gra będzie dobrze działać i tak dalej, jest niska. Nie mam po prostu już nadziei. Trzymajcie się i z tym smutnym akcentem żegnam się z wami. Na razie.